W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o drogach, które powstaną w Oświęcimiu, przypomnijmy o obowiązku spisania się w Narodowym Spisie Powszechnym, zapowiemy nowe regulacje na przejściach drogowych, zachęcimy do akcji szczepień, zaprosimy na zlot food trucków, a także na charytatywny Dzień Dziecka. Jeszcze w tym roku w mieście rozpoczną się nowe inwestycje drogowe. W ramach pierwszego etapu budowana będzie droga, która przeprowadzona będzie przez łąki i połączy ulicę Zaborską z ulicą Królowej Jadwigi za obecnymi marketami.
Staramy się modernizować te ciągi, które dzisiaj istnieją, je poprawiać. Ten standard zdecydowanie podnosimy. Natomiast też myślimy o nowych przestrzeniach miasta, które chcemy rozwijać i między innymi jesteśmy tutaj w miejscu właśnie przy ulicy Zaborskiej. Tutaj powstanie nowy odcinek drogi, który połączy ulicę Zaborską z ulicą Królowej Jadwigi, tutaj za tymi obiektami usługowymi, które są za mną, więc otworzy nam się nowa przestrzeń, zarówno jeżeli chodzi o usługi, zarówno jeżeli chodzi też o budownictwo mieszkaniowe. Myślimy oczywiście o budowie kolejnej jak gdyby dróg w tym obszarze, co powinno powodować, że powstanie sieć tych dróg.
Inwestycja będzie trzyletnia. Miasto pozyskało na budowę drogi ponad milion siedemset tysięcy złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Całość kosztować będzie ponad trzy i pół miliona złotych, a ponad milion osiemset tysięcy złotych zabezpieczyło miasto. Kolejna inwestycja realizowana będzie na Błoniach. W tej części miasta prace skupią się na rozbudowie ulicy Strzeleckiej oraz budowie połączenia do ulicy Cichej przez ulicę Jesionową. Koszt tych robót szacuje się na ponad dwa i pół miliona złotych, w tym milion sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych z dofinansowania rządowego. Inwestycja rozpocznie się w tym roku i zakończy w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
To zupełnie właśnie nowa droga, która umożliwi lepszą komunikację osiedla Błonie z ulicą Konarskiego. Więc staramy się tutaj oczywiście też, tak jak powiedziałem, tworzyć różnego rodzaju rozwiązania, które z jednej strony służą komunikacji, ale z drugiej strony stworzą przestrzeń rozwojową miasta, gdyż też jest zainteresowanie właśnie rozwojem budownictwa mieszkaniowego czy tworzeniem nowych firm. Tak wyobrażam sobie też tą właśnie strategię, żeby wykorzystywać te potencjały, które mamy jako miasto Oświęcim, te wolne przestrzenie do różnego rodzaju zagospodarowania. Oczywiście nie tylko mówimy o przestrzeniach mieszkaniowych czy gospodarczych, ale przecież w ostatnim okresie mówiliśmy dużo o różnego rodzaju przestrzeniach publicznych, czy Parku Pokoju, czy Parku na Zasolu, także staramy się tworzyć, nazwijmy to, kompletne miasto, które jest w sposób jakiś logiczny, przemyślany, zagospodarowane. Pozyskaliśmy na to też środki zewnętrzne w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. To jest wsparcie na poziomie prawie pięćdziesiąt procent. Pozostałą część oczywiście zabezpieczamy z budżetu własnego miasta Oświęcim.
Przypominamy, że w całym kraju prowadzony jest Narodowy Spis Ludności i Mieszkań dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zgodnie z ustawą o statystyce publicznej udział w spisie jest obowiązkowy, a spisać można się samemu przez internet na stronie spis kropka gov kropka pl.
Jeszcze jest co prawda czas, ale chcieliśmy Państwu przypomnieć, że ten spis powszechny jest bardzo ważny, jest naszym obowiązkiem wszystkich obywateli. W związku z tym też są ustalone sankcje w momencie, kiedy te, do tego, tego spisu nie dokonamy. Jednak przypominamy, że, że po pierwsze powinno nam wszystkim zależeć, żeby ten spis przebiegał prawidłowo.
Ankietę przeprowadzają też rachmistrzowie, którzy dzwonią z numeru dwadzieścia dwa osiemset dwadzieścia osiem osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem. Z uwagi na pandemię do odwołania nie będą odwiedzać respondentów w domach. Tożsamość rachmistrza można zweryfikować poprzez specjalnie przygotowaną aplikację dostępną na stronie spis kropka gov kropka pl lub przez kontakt z infolinią spisową pod numerem dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wybierz jeden Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań, a następnie dwa Weryfikacja tożsamości rachmistrza lub w Urzędzie Miasta Oświęcim pod numerami telefonów trzydzieści trzy osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dziewięć trzysta sześć lub trzydzieści trzy osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dziewięć trzysta dziewięć.
Chciałem Państwa też uspokoić, że rachmistrze nie pytają o, o dane wrażliwe, nie pytają o numery kont, nie pytają o, o oszczędności zgromadzone w domu czy poza domem. Dlatego też nie ma takiego ryzyka, że będą pozyskiwać niepotrzebne informacje. Natomiast bardzo ważny jest fakt, że dzwonią tylko z dwóch wyznaczonych numerów, które można sprawdzić na stronach ministerstwa, ale również na naszych stronach Urzędu Miasta. Jeżeli ktoś miałby wątpliwości co do rzetelności rachmistrza, to zawsze może się kontaktować lub z Urzędem Miasta, lub też z przedstawicielami ministerstwa odpowiednich służb, tak żeby zweryfikować sobie tę osobę, która chce tego spisu dokonać.
Po weryfikacji rachmistrza i uzyskaniu pewności, że dzwoni w celu przeprowadzenia spisu, prosimy mieć na uwadze, że zgodnie z ustawą nie można odmówić mu podania danych. W Oświęcimiu informacji na temat spisu udziela Gminne Biuro Spisowe, telefon trzydzieści trzy osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dziewięć trzysta sześć, trzydzieści trzy osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dziewięć trzysta dziewięć, pięćset piętnaście zero osiemdziesiąt jeden siedemset sześćdziesiąt pięć.
Bardzo prosimy, zachęcamy do tego, żeby do tego spisu przystąpić. Tak naprawdę im wcześniej, tym lepiej, bo im później może być trudno, może być więcej ludzi gotowych. Spisu można dokonać również przez stronę internetową. Jeżeli ktoś nie ma zaufania do telefonicznych rozwiązań, spokojnie można usiąść w domu, korzystając ze strony internetowej, tego spisu można też dokonać.
Od pierwszego czerwca obowiązują nowe przepisy, które mają poprawić bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego. Piesi mają pewne obowiązki, a kierowcy są zobowiązani do zachowania jeszcze większej ostrożności. O przedstawienie tych nowych regulacji poprosiliśmy młodszego aspiranta Mateusza Pająka z Wydziału Ruchu Drogowego Oświęcimskiej Policji.
Główną zmianą jest to, że pieszy będzie w tym momencie miał bezwzględne pierwszeństwo, znajdując się na przejściu dla pieszych, nie tak jak do, wchodząc na to przejście dla pieszych, już nie tak jak dotychczas, że w momencie, kiedy znajdował się na tym przejściu dla pieszych, miał pierwszeństwo, wtedy pieszy już dochodząc do przejścia dla pieszych, stawiając nogę na nim, ma bezwzględne pierwszeństwo przed nadjeżdżającym pojazdem. I tutaj taki apel od nas, byłbym bardzo ostrożny z tego powodu, ponieważ mimo wszystko, że to pierwszeństwo będzie, mimo wszystko, że ten pieszy wchodzący na to przejście dla pieszych yy, będzie miał to bezwzględne pierwszeństwo, trzeba jednak zachować tą zasadę ograniczonego zaufania, no bo niestety nasze życie, zdrowie jest najważniejsze, tak? A kolejna zmiana, yy, pieszy nabył uprawnienia, ale też nabył obowiązki. Chodzi tutaj głównie o korzystanie z telefonu lub innego urządzenia elektronicznego w sposób taki, który uniemożliwia obserwację pola, uniemożliwia obserwację, że tak powiem, podczas przechodzenia głównie przez przejście dla pieszych, przez torowisko. Pieszy ma, może nie bezwzględny, ale ma z tego urządzenia korzystać w taki sposób, żeby obserwował to przedpole.
Rząd poinformował o kolejnym luzowaniu obostrzeń. Od szóstego czerwca na imprezach rodzinnych będzie mogło być sto pięćdziesiąt osób. Do tej pory limit wynosił pięćdziesiąt osób. Nowy limit sto pięćdziesiąt osób dotyczy także planowanych zgromadzeń publicznych. Otwarte zostaną sale zabaw dla dzieci. W takich obiektach będzie musiał być przestrzegany limit jednej osoby na piętnaście metrów kwadratowych. Także z tym limitem przywrócona zostanie też możliwość organizowania targów, konferencji i wystaw. W przyszłym tygodniu rząd ma przedstawić plan luzowania obostrzeń na wakacje. Zachęcamy do szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście i przypominamy, że w Oświęcimiu można to zrobić między innymi w Oświęcimskim Centrum Szczepień na hali lodowej. Rejestrując się na szczepienie, wystarczy wysłać es em es a na numer telefonu osiemset osiemdziesiąt trzysta trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy lub zadzwonić na bezpieczną infolinię dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Można również zapisać się po zalogowaniu na stronie w w w kropka pacjent kropka gov kropka p l. Więcej informacji na stronie gov kropka p l ukośnik szczepimy się. Stowarzyszenie Pozytywni oraz Miasto Oświęcim zapraszają w niedzielę szóstego czerwca na Pozytywny Fun, czyli charytatywny Dzień Dziecka, z którego dochód przeznaczony jest na pomoc dla czteroletniego Kacpra. To wyjątkowe wydarzenie odbędzie się na terenie parku Family Fun przy ulicy Zaborskiej trzydzieści trzy w Oświęcimiu w godzinach od trzynastej do siedemnastej.
Hejka, zapraszamy szóstego czerwca w niedzielę do, do Family Parku na super zabawę dla wszystkich dzieciaczków z całymi swoimi rodzinami. Będzie naprawdę mega fun dla całych rodzin. Dzieciaki będą mieć super mnóstwo atrakcji e, z- zagwarantowanych przez Stowarzyszenie Pozytywni. Będzie mieć świetny fun zarówno dla Kacperka, jak i dla, dla wszystkich innych dzieci, dla wszystkich rodziców.
Kacperek serdecznie zaprasza wszystkie dzieciaki od najmłodszych do najstarszych. Przede wszystkim będziecie go też tam mogli poznać, no i z nim się razem pobawić.
W programie całe mnóstwo atrakcji, dobrej zabawy i okazji do podzielenia się dobrocią. I na koniec zapraszamy na bulwary, gdzie w piątek rozpoczął się Food Fest.
Szanowni Państwo, cieszy chyba nas wszystkich niezmiernie, że wiosna przybiera tą miłą, ciepłą formę. Pandemia w odwrocie, więc też obostrzenia pozwalają ponownie zaprosić Państwa na różnego rodzaju wydarzenia, które w mieście Oświęcim są znane, lubiane. Dzisiaj zapraszam Państwa serdecznie na wydarzenie na zlot food trucków Food Fest Oświęcim, który wraca do Oświęcimia po okresie przerwy pandemicznej. W nowym miejscu, tu na parkingu, na bulwarach, w, pięknej, w pięknym otoczeniu, blisko Soły, blisko zieleni, blisko przyrody. Od piątku do niedzieli będzie można spędzić miło czas, spróbować nowych, ciekawych, egzotycznych potraw, które z kilkunastu samochodów w ramach festiwalu będą Państwu oferowane. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam na parking na bulwarach od piątku do niedzieli. Do zobaczenia.